Jaruzelski już po 1989 roku twierdził, że on wprowadził stan wojenny dlatego, że chciał uniknąć, jak to określał, największego nieszczęścia w dziejach Polski, czyli wkroczenia armii sowieckiej, że wprowadzenie stanu wojennego zapobiegło wkroczeniu armii sowieckiej. Dzisiaj wiemy doskonale, że Sowieci wkroczyć do Polski nie chcieli. Byli bardzo zadowoleni, że Jaruzelski chce wprowadzić stan wojenny, czyli zniszczyć Solidarność własnymi rękami. Natomiast jest dzisiaj oczywiste, że o jakiejkolwiek interwencji wojskowej nie chcieli słyszeć. Mamy bardzo mocne dokumenty wskazujące na to, że to Jaruzelski, gdy zbliżała się ta data, którą wyznaczył na wprowadzenie stanu wojennego, więc 13 grudnia, chciał koniecznie zdobyć od Sowietów gwarancję, że jeżeli on sam nie da rady przy pomocy polskich oddziałów wojska i milicji pokonać Solidarność, jeśli opór społeczny będzie zbyt duży, tu najbardziej bał się o Górny Śląsk, bo w końcu Górny Śląsk to jest takie 5-milionowe miasto, prawda? Jedno wielkie tak naprawdę. Więc bał się, że jeżeli tam dojdzie do jakiegoś oporu społecznego, to on sobie nie poradzi. To żądał, żeby w takim wypadku Sowieci wkroczyli i zrobili w Polsce porządek.